Dawaj tego flesza! Jak się okazuje, nie wszystko przepadło z Duke Nukem Begins, nigdy niedokończonej części kultowej serii o jasnowłosym narcyzie. Animator Gregor Punchatz pochwalił się jej oficjalnym zwiastunem, który miał pojawić się 13 lat temu, a sama gra miała stanowić prequel, jednak projekt anulowano ze względów prawnych. Szkoda? Fortnite słynie z wielu rzeczy, jedną z nich są o dziwo koncerty i właśnie trwa tak zwany Rift Tour, gdzie gwiazdą jest Ariana Grande. Całe wydarzenie przygotowano ze sporym rozmachem, przez co gracze są zachwyceni. Kolejne występy lub raczej powtórki nadal trwają, więc możecie jeszcze skoczyć na interaktywny koncert.
Run spot. Does that make sense?
Roger.
Outstanding.
Wielkie wojny EVE Online ma ich już kilka na koncie i tak się składa, że kolejna się kończy. Ta trwała ponad rok i swoją skalą doprowadziła do nowego rekordu liczby graczy biorących udział w pojedynczym starciu. Były świąteczne zawieszenia broni i wielkie rekrutacje. Co ciekawe, koniec tej wojny może być początkiem nowej.
And at the same time, the triage carriers are going to jump, just the triage carriers at first.
A skoro o kosmosie, Star Citizen otrzymał właśnie kolejną aktualkę, a wraz z nią trochę nowej zawartości. Głównym elementem jest baza Orison, czyli podniebne miasto unoszące się nad gazowym olbrzymem Crusader. Do tego nowe misje z frakcjami czy statek RSI Constellation Taurus. Można też poddawać się ściganom Organia, co?
Evil has survived.
Wygląda na to, że przez nieuwagę Microsoftu poznaliśmy datę rozpoczęcia bety Diablo 2 Resurrected. W ichniejszym sklepie przez moment figurowała data 17 sierpnia, co zdawałoby się zgadzać z informacjami od Blizzarda. Wpis szybko zniknął ze stora, ale można spodziewać się, że 17 zaczną dopiero preorderowcy.
It's a quiet place.
I na koniec dobre wieści dla fanów Psychonauts oczekujących kontynuacji. Kultowa platformówka nie powinna zaliczyć kolejnego opóźnienia, bowiem produkcja osiągnęła złoty status. Jeśli twórcy nie wezmą przykładu z Cyberpunka, to fani powinni otrzymać Psychonauts 2 już 25 sierpnia na wszystkich platformach.
Blow at the bottom of a lake.
Mam cię, ty cwanie.